Prawdziwe życie z Chrystusem wcale nie musi być bierne. Okazuje się, że Bóg powołał nas nie do bierności i cierpliwego znoszenia każdego ciosu strachu, ale wyposażył w narzędzia do kontrataku. I nawet więcej, bo pokazał nam, jak to się robi. Ciekawi? Chodźcie. W poprzednim odcinku bardzo często używałem stwierdzenia, że Bóg rozumie nasze obawy, że Bóg rozumie twój strach. Ale tak naprawdę jak to możliwe, że ten Bóg Wszechświata to rozumie? Wiesz czemu? Bo Boży Syn sam przeżył takie momenty. Ewangelista Łukasz, który był bardzo wnikliwy w swoich opisach i dzięki mu za to, opisał moment, w którym Jezus Chrystus, Pan Jezus, w momencie, kiedy modlił się w Getsemane, przeżył pewien moment, bardzo istotny moment. I ten fragment w dwudziestym drugim rozdziale Ewangelii Łukasza mówi tak. Po przybyciu na miejsce powiedział do uczniów: módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Sam zaś odszedł od nich mniej więcej na odległość rzutu kamieniem, upadł na kolana i modlił się. Ojcze, jeśli chcesz, oddal ode mnie ten kielich. Pan Jezus jest właśnie w momencie, który zmierza do centralnego punktu i centralnej idei Jego przyjścia tutaj na ziemię. I przychodzi jeden moment wahania, ponieważ wie, Jezus dokładnie wie, co się później wydarzy. No ale nie, nie, to jest jakaś nagięta interpretacja tego fragmentu. Pan Jezus na pewno nie przeżywa w tym momencie stresu. I właśnie dlatego ewangelista Łukasz zaraz później dodaje jeszcze jeden werset. A on w swoim zmaganiu tym usilniej się modlił i jego pot był jak krople krwi spadające na ziemię. Kiedy organizm się poci potem, to może bardzo często oznaczać, że jest w fazie stresu. Ale kiedy organizm poci się krwią, to oznacza, że ten level stresu jest ekstremalny. Pan Jezus w tamtym momencie przeżywa ekstremalny stres. No ale jak to jest, że Jezus Chrystus, Zbawiciel, Bóg, przeżywa taki stres, że coś go w ogóle dotyka? No właśnie, bo dla ciebie i dla mnie w geście miłości Pan Jezus zdecydował, że na tą ziemię przyjdzie jako stuprocentowy Bóg, a jednocześnie jako stuprocentowo ludzki, stuprocentowy człowiek, żeby móc zmierzyć się z tym wszystkim, z czym mierzysz się ty i ja. Żeby stanąć naprzeciw każdej obawy, którą ty i ja przeżywamy w swoim życiu. I ten nietykalny Bóg postanowił, że żyjąc tu na ziemi, da się dotknąć wszystkim tym okolicznościom. I w tym momencie pozwala stresowi siebie dotykać. A ten stres jest o tyle ekstremalny, że Pan Jezus dokładnie wie, co go zaraz czeka. Fu, takie momenty są najgorsze, najstraszniejsze. Kiedy siedzisz w holu dentystycznym i słyszysz te wirniki, słyszysz to wiercenie zęba i jęki człowieka i wiesz, że zaraz ty następny jesteś w kolejce, ale prawda jest taka, że czasem ta cisza w oczekiwaniu na to krzesło dentystyczne jest straszniejsza niż samo to krzesło.
Ale Pana Jezusa nie czekał żaden dentysta. Pana Jezusa czekał wściekły tłum ludzi, który zaraz miał cały swój gniew, całą swoją złość, całą swoją nienawiść wyżyć na nim, na niewinnym baranku świata. A tak naprawdę rękami tych ludzi na Jezusie Chrystusie miało się wyżyć całe piekło za wszystkie wieki. Cała nienawiść, całe zło piekła miało się wylać na baranka świata, Jezusa Chrystusa. Jezus dokładnie wiedział, co go czeka. Dokładnie wiedział, jaki człowiek pocałuje go na symbol zdrady w policzek. Dokładnie wiedział, który żołnierz opluje go zaraz. Dokładnie wiedział, w które miejsce dłoni zostanie wbity gwóźdź i jak wiele uderzeń młotkiem będzie to kosztować. On dokładnie wszystko wiedział. Kiedy, co, gdzie i jak. Ta cisza w oczekiwaniu na takie momenty jest straszniejsza niż być może cokolwiek, co pojawi się później. I kiedy patrzę na tego Pana Jezusa, który klęczy właśnie w ogrodzie Getsemane i poci się krwią, to ogarnia mnie z jednej strony tragizm tej sytuacji, a z drugiej strony fascynacja Jezusem. Bo kiedy patrzę na tego Jezusa, który przeżywa większy stres w swoim życiu niż kiedykolwiek ja w swoim własnym przeżyję, to patrzę na Niego i widzę, jak autentyczny jest mój Pan, jak autentycznym Zbawicielem jest ten Mesjasz. Że Jezus Chrystus to nie jest jakiś niewidzialny, powietrzny byt we wszechświecie, który po prostu steruje wszechświatem, ale ten Jezus to jest osoba, ktoś, kto dokładnie mnie rozumie, wie, co czuję, wie, co przeżywam i potrafi temu zaradzić. On jedyny zna drogę wyjścia. Nie wspominając już, że cały ten moment, całe to swoje życie przeżył z powodu mnie i z powodu ciebie, żebyśmy my w swoim życiu albo fizycznie, albo duchowo kiedyś nie musieli na takim krzyżu wylądować. To jest mój Pan. Ale kiedy patrzę na tego samego Jezusa, to moja fascynacja tutaj się nie kończy. Bo kiedy patrzę na tą historię, to Jezus w tamtym momencie owszem, przeżywa najbardziej ekstremalny stres i pozwala się mu tknąć, ale z drugiej strony ten stres wcale z Jezusem nie wygrywa, bo okazuje się, że choć Jezus przeżywał stres, to dokładnie wiedział, co z nim zrobić i jak go pokonać. Tak, stres mógł dotknąć Zbawiciela Wszechświata w ogrodzie Getsemane, ale ten Zbawiciel Wszechświata nie przegrał z tym stresem. On wiedział, jak sobie z nim poradzić. Ale pomyśl o tym przez chwilę. Czy Jezus nie mógł w jednym momencie albo jednym słowem po prostu wygrać z tym stresem, wygrać z tym momentem jako Bóg Wszechświata? Czy nie mogły hordy aniołów przyjść i poradzić sobie z tym momentem i pocieszyć Zbawiciela albo zniszczyć wszystkich wrogów Jezusa? Oczywiście, że mogli. Więc dlaczego Jezus nie wybrał tej opcji? Ponieważ Jezus zamiast wybrać najprostszą i najłatwiejszą boską opcję, wybrał tą ludzką. Ale wiesz czemu?
Dlatego, żeby Tobie i mnie, żyjącymi kilka tysięcy lat później po Nim, pokazać, że z momentu stresu wcale nie trzeba wychodzić boską mocą, ale każdy z nas, Ty i ja, możemy zrobić to samo, co Jezus i poradzić sobie realnie ze strachem, obawą, kompleksem czy stresem w swoim życiu. A ta wygrana, to wyjście z tej doliny opiera się na tym, na czym opierała się sytuacja Jezusa w tamtym ogrodzie. Na relacji z Ojcem w niebie. I tak dochodzimy do niezwykłej prawdy na temat życia, że odwaga to wcale nie jest brak strachu. Odwaga to sposób poradzenia sobie ze strachem. Nie daj sobie wcisnąć podróbki bohaterstwa. Bohaterstwo nigdy nie było i nigdy prawdziwe bohaterstwo nie będzie nieodczuwaniem przeciwności. Ale bohaterstwo to tak naprawdę jest umiejętność radzenia sobie albo odpowiadania na przeciwności. Tego właśnie symbolem jest krzyż. Krzyż, którym, na którym Bóg postanowił, że odpowie na potrzebę ludzkości, ponieważ tak bardzo bolał i smucił go grzech, który zniszczył cały jego piękny projekt wszechświata. Krzyż nigdy nie był symbolem czegoś nieudanego albo symbolem ucieczki. Krzyż od zawsze był symbolem siły i poradzenia sobie ze strachem. Odwaga wcale nie jest nieodczuwaniem strachu, ale umiejętnością poradzenia sobie ze strachem. Tajemnicą największych mówców wcale nie jest to, że nie odczuwają stresu, ale to, że wiedzą, co z tym stresem zrobić. Tajemnicą najlepszych sportowców wcale nie jest to, że nie odczuwają w ogóle żadnej presji, ale to, że wiedzą, jak tą presję wykorzystać. A tajemnicą najwytrwalszych w życiu wcale nie jest to, że nie odczuwają bólu, ale to, że wiedzą, jak na ten ból w swoim życiu odpowiedzieć. A moją tajemnicą na stres, kiedy, bo on tu jest, kiedy tutaj jestem i mówię właśnie do Was i wiem, że zaraz będziecie oglądali ten odcinek, wcale nie jest to, że nie odczuwam żadnego stresu, tylko to, że mam swój własny lejek, przez który wiem, jak tą parę z tego czajnika wypuścić. No dobra. Odwaga nie jest nieodczuwaniem strachu, ale umiejętnością poradzenia sobie ze strachem. Ale w takim razie jak realnie, jak praktycznie w swoim życiu pokonać ten strach? Pozwól, że posłużę się pewnym obrazem. Wyobraź sobie, że właśnie teraz znajdujesz się na statku, który chyboce się na tafli wody, bo właśnie teraz zaatakował was wielki sztorm, wielka burza. Jakie dwie pierwsze rzeczy robią wprawni marynarze w takiej sytuacji? Po pierwsze, wyrzucają za burtę zbędny, ciężki balast. A po drugie, chwytają liny, wiążą je i robią wszystko, co mogą, żeby utrzymać statek na tafli, żeby on nie przewrócił się, żeby płynąć dalej. No okej, fajny obraz, ale jak to zastosować w swoim życiu? Spójrzmy na Jezusa, jak On to zrobił. Kiedy Jezus znajduje się na być może najbardziej rozsztormionej wodzie w swoim życiu, Po pierwsze, to co robi, to zrzuca balast. I czytamy o tym w dwudziestym drugim rozdziale, tym samym, który czytaliśmy na początku. Kiedy Jezus sam zaś odszedł od uczniów, mniej więcej na odległość rzutu kamieniem, upadł na kolana i modlił się w tym sztormie. I postanowił, że wyrzuci swój balast i powie: Ojcze, jeśli chcesz, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja, ale niech Twoja wola niech się stanie. Pan Jezus w tym momencie wyrzuca swój balast, który nie pozwala mu płynąć dalej. Wyrzuca go i zrzuca na swojego Ojca. Wszystko to, co go gnębi, wszystko to, co właśnie teraz urasta do rangi wielkich olbrzymów, Jezus Chrystus bierze i wyrzuca na plecy swojego Ojca. Jakie to jest niesamowite. Bóg daje Tobie i mnie teraz szansę, żebyśmy, nieważne jak wielkie są nasze sztormy, albo nieważne do jak wielkich urastają nasze strachy czy kompleksy, żebyśmy mogli wszystkie je zrzucić na naszego Pana, na naszego Pana w niebie. On jest w stanie to dźwigać, On chce to dźwigać. Nie wiem, czy kiedykolwiek myślałeś o tym w ten sposób na temat Boga, że On chce z tobą nieść twój ciężar, że On jest w stanie wziąć za ciebie ten ciężki bagaż twojej przeszłości, ten ciężki bagaż twojej teraźniejszości, albo może tego, co nadejdzie w przyszłości. Chce to ponieść za ciebie. Nie musisz nieść tego sam. To, co możesz zrobić w momencie swojego strachu, to po prostu znaleźć cichy skrawek czasu z Panem, tym Bogiem w niebie i wyrzucić na Niego wszystko, co cię gnębi, wszystko, co przeraża. Powiedz Mu o tym. Jezus tak zrobił w ogrodzie Getsemane. Wyrzucił swój balast na Ojca w niebie. A wtedy stało się coś niezwykłego i czytamy o tym dalej. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i dodawał mu sił. A on w swoim zmaganiu tym usilniej się modlił i jego pot był jak krople krwi spadające na ziemię. Drugi krok, który podjął Jezus, to postanowił, że kiedy wyrzuci swój balast, będzie płynął dalej. A całe niebo postanowiło, że będzie wspierać Jezusa, Baranka Bożego, w największej batalii w historii wszechświata. Więc kiedy tak jak Pana Jezusa atakuje moment stresu, albo może ciebie atakuje moment kompleksu, obaw, przeszłości, zrzuć to na Pana, ale potem nie dawaj się, nie zamykaj w ciemnym zaułku. Pędź dalej, wiąż liny na statku i rób to, co masz robić. Żyj dalej z Panem, z Twoim Panem. Kiedy Bóg jest Twoim generatorem, nie ma takiej przeciwności, ani sztormu, ani obawy, która byłaby w stanie wyczerpać Boże zasoby. Nie ma takiej żadnej. Więc skoro Bóg jest generatorem, to gdzie jest zasilacz, przez który mogę się do Niego podpiąć? Kochani, tutaj. To jest Twój i mój zasilacz, przez który możemy żyć prawdziwą odwagą, która wcale nie musi być nieodczuwaniem czegoś, ale sposobem radzenia sobie z każdym odczuwaniem przeciwności.
Więc kiedy wiesz, że w twoim życiu znajduje się moment strachu, nieważne czy on wynika z pandemii, z COVID dziewiętnaście, czy może z czegoś, co już w twoim życiu było albo będzie. Jeżeli wiesz, lokalizujesz w swoim życiu jakiś moment strachu, znajdź to, co Boże Słowo mówi na ten temat, co Bóg powiedział o tym momencie strachu. I za każdym razem, kiedy zaatakuje cię taki strach, taki kompleks, taka przeszłość, wracaj do tego, co powiedział Bóg. Wracaj do tego, co mówi twój Pan. To jest najlepszy sposób na poradzenie sobie ze strachem w twoim życiu. Kiedy podpinasz się pod najlepszy zasilacz, do najlepszego generatora w niebie i potrafisz radzić sobie ze strachem. Bóg chce nieść z tobą twój ciężar. Więc kiedy skończy się ten odcinek, być może to dobry czas dla ciebie, żeby iść do Boga, zrzucić na Niego swój balast, wyrzucić na Niego wszystko to, co ciebie, co ciebie gnębi, być może coś, co ni-, czego nikomu jeszcze nigdy nie mówiłeś, ale potem wiązać linę na statku, płynąć dalej, ale nie samemu, tylko zaprosić Jezusa na swoją łódź i przez ten sztorm podpiętym do Niego przepłynąć dalej. Rozpracuj swój strach. Znajdź to, co Bóg mówi na temat twojego strachu. Pędź do Pana, pomódl się, przepracuj z Bogiem swój kompleks, swój strach, swoją obawę czy najciemniejszą dolinę. A wtedy całe niebo będzie wspierało ciebie w tym, żeby największą misję twojego życia przejść. Być może nie bez przeciwności, ale na Bożą chwałę, jak zwycięzca. Bo nie ma nic lepszego, niż przeżyć życie z Bogiem na Jego sposób, podpiętym do Niego. Bo od kiedy świat poznał imię Jezus, od wtedy grawitacja strachu została wywrócona do góry nogami. A właśnie, grawitacja strachu. To właśnie o niej, niesamowitej, powiemy w następnym odcinku. W takim razie miej się dobrze, przepracuj, co wiesz, że masz do przepracowania, albo jeżeli wiesz, że ktoś wokół ciebie powinien coś przepracować, podaj mu tą prawdę, ten odcinek dalej. Trzymajcie się, kochani. Żyjcie pięknym, zwycięskim życiem. Do zobaczenia. Cześć!